Z wnioskiem formalnym pan poseł Grzegorz Braun, Konfederacja.
Szczęść Boże, pani marszałek, Wysoka Izbo. Dowiadujemy się z już żadnym zdumieniem, ale kiwając głową, przyjmujemy informację, że pani marszałek raczyła nie dopuścić żadnych pytań przed dzisiejszymi głosowaniami. Rozumiem, że pani marszałek potwierdza tę swoją decyzję. Ja zatem wnoszę o uzupełnienie porządku obrad, czego oczywiście trzeba by dokonać formalnie, zarządzając przerwę, zbierając konwent seniorów, po to, żeby głos mogli zabrać przynajmniej przedstawiciele wnioskodawców projektów obywatelskich obecni w gmachu Sejmu Rzeczypospolitej Polskiej, państwo Kaja Godek, Robert Bąkiewicz i pan Mariusz Dzierżawski. Być może są jeszcze inni przedstawiciele wnioskodawców. Bardzo prosimy o to, żeby obywatele, setki tysięcy łącznie, to są liczby idące w miliony Polaków, mieli głos w tej sali w chwili, kiedy ważą się losy Polski, kiedy głosowane mają być tak istotne dla bezpieczeństwa polskiej majętności, polskiego życia.
Dziękuję, panie pośle. Dziękuję, panie pośle. To nie jest, panie pośle, wniosek formalny. Pan doskonale o tym wie. Bardzo proszę, wniosek formalny pan poseł Władysław Kosiniak-Kamysz. Koalicja Polska, PSL, Kukiz 15.